One, one, one art, one shot. Now the future is yours. Go.
Brawa dla małżonków.
Nazywam się Patrycja, jestem przyjaciółką młodej pary. Jako pierwsze słowa kieruję do panny młodej. Wyglądasz dziś zjawiskowo. Wiem, że ten dzień jest dokładnie taki, jaki sobie wymarzyłaś. I należą ci się za to ogromne brawa. Marcinku, ty również wyglądasz dziś fenomenalnie!
Jakby ktoś mnie nie znał, to jestem tatą Kamili. Kamila, kto pamięta, był to taki potulny, malutki baranek w białych włoskach, uśmiechnięty. Natomiast Marcina poznałem 6 lat temu. Od razu poznałem, że to jest taki wilk, tak? Czyli owca i wilk, mimo przeciwności losu będą tworzyli zajebistą parę. I tak się okazało. Od razu wiedziałem, że to jest ten gość, który będzie i pociągnie moją córkę za sobą, tak? Jestem dumny z tego, jako ojciec, z własnej córki. Naprawdę szacun Kamila. Mimo charakteru, który masz po mnie, czyli kosa, tak jak ja. Ale naprawdę jestem z was dumny. I od wszystkich gości na pewno życzymy wam wszystkiego najlepszego.
Heart overhead, and I guess love to watch the way you made me into a mess. Hands on my dress, neon red. You were everything I didn't need until you left. Now I'm dancing around my living room. I get drunk on the thought of you and I. When you were mine, see your eyes in every stranger. I replay the way that we were till I'm high. No, it's not right. I miss you missing me like you used to, yeah, like you used to. I miss you kissing me like you used to, like Only you do. You know that good things are never as good as the bad, and your love is better than anything I've ever had. Oh, I miss you missing me like you used to, yeah, like you used to. I know you're gone, and you probably just forgot me, yeah, you're moving on. But I can't let go, 'cause I'm still sleeping with the moments lying with your ghost. Now I'm dancing around my living room. I get drunk on the thought of you and I, and you're not mine. But I miss you missing me like you used to, yeah, like you used to. I miss you kissing me like you used to, like only you do. You know that good things are never as good as the bad, and your love is better than anything I've ever had. Oh, I miss you missing me like you used to, yeah, like you used to. Heart over head, and I guess I love to watch the way you made me into a mess.
Jesteście idealnie dobraną parą, co było widać już po waszym pierwszym spotkaniu. Od tego czasu minęło 8 lat. Niech ten dzień pozostanie na zawsze w waszej pamięci i każdego gościa, który został zaproszony na to niezwykłe przyjęcie.
Another guy looking for the perfect lover, the kind of love you only see in another.
Moi drodzy goście, pragnę wznieść toast za naszą młodą parę.
I wasn't waiting for sunshine and unicorn. Everything I running and you don't but
I przyrzekam, że uczynię wszystko,
Że uczynię wszystko, aby nasze małżeństwo było zgodne,
aby nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
szczęśliwe i trwałe.
the way this whole thing started, I was walking down the city, feeling down and broken hearted.